Hej, witajcie, tutaj Huskarny jeden dwa trzy, a to jest kolejny poradnik na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się automatycznymi zbrojowniami. Tak, to jest e, mój model. E, robiłem go chyba z pięć minut albo z dziesięć, bo zastanawiałem się, znaczy nie zastanawiałem się, ale próbowałem jakoś ułożyć repeatery, żeby to zadziałało dobrze. I e, w późniejszym etapie filmiku pokażę wam, dlaczego to jest tutaj, a nie tutaj. Dlaczego to nie jest na tamtej ścianie. Dobra, więc zaczynamy. Idziemy sobie, idziemy. I proszę. Jak widzicie, całe E Q mam założone. Mamy diamentowy miecz, złote jabłko i ciasto. Ten mechanizm wygląda tak z, z góry. Na potrzeby filmiku wybudowałem taki budyneczek. Yy, tu są repeatery ustawione hmm, no, w poszczególny sposób, tak żeby yy, jak będzie, jak yy, prze, przechodzień będzie obok tego dispensera, to akurat on wystrzeli i przez to założy mu zbroję. Bo gdyby to szybciej wystrzeliło, to po prostu miałbym to w E Q, nie? Więc y, to trzeba trochę się z tym pobawić. A ja to zrobiłem, więc teraz przechodzimy. Teraz y, zajmijmy się budową. Potrzebne nam będzie redstone, repeatery, dispensery, płytki naciskowe i jakiś blok. I oczywiście rzeczy, które chcemy wsadzić do y, dispenserów. Mm, to się usunie i teraz tak. Redstone. Mm, to, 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 to i to. Są wszystkie itemki, jakie są nam potrzebne do y, budowy tego. Mm, więc tak. Zmieniamy game moda i proszę. Yy, budową zajmiemy się teraz. Tutaj gdzieś jest mój mechanizm, zrobię go na podstawie tego mechanizmu. Przed chwilą też próbowałem, coś mi się nie udało, więc postanowiłem zrobić to samo, co mam tutaj. Itemki sobie ułożę tutaj. Mm, dobra. Więc y, czas rozpocząć budowę. Mm, stawiamy płytkę naciskową i od niego dispensery.
Dobra, jest ich. Zobaczmy, ile mamy itemków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Więc tyle samo musi być dispenserów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. I teraz musimy podłączyć to wszystko. Mm. Dobra. Tu podłączamy tak. Tak. Dobra. Tu musi być na maksa tego przestawiony ten repeater. Tu stawiamy też repeatera. Tu też. I tu też. W tych trzech repeaterach nic nie zmieniamy, tylko, tylko tu na maksa. Dobra. I to podłączamy oczywiście tutaj. Dobrze. I teraz czas zająć się tymi repeaterami. Hmm. I repeaterów jest tak. dwa, trzy, cztery, cztery, pięć. dwa, trzy, cztery, cztery. Aha, tego piątego nie trzeba robić. Ten piąty tego, to jest zrobione dodatkowo na ciasto. Hmm. Ciasto. Tak. Yy, ciasto to chciałem zrobić yy, jakieś jedzonko. Yy, tylko że pomyślałem sobie, że ciasto tego jest najwięcej, ale teraz zapre zapre zaprezentuję na przykład pieczony schab tutaj dam. Też dam dispenser i proszę. Już wsadziłem schab, a tu musi być yy, pięć repeaterów. Dokładnie tak musi być. Yy, I tak. To musi, to musi być w pierwszym nastawione na maksa i, i przedostatnie, czyli max i dwa. W tym musi być dwa na maksa, drugi na przedostatnie. dwa na maksa i drugi na przedostatnie. Dobrze. Teraz zajmiemy się tym. trzy na maksa i na drugie. Yy, na maksa i na drugie. Czyli tu. Tutaj cztery na maksa. Akurat tak się złożyło. Yy. Dobra, jest cztery na maksa. A tu jest wszędzie na maksa i w ostatnim przedostatnim. Dobra, już mamy skończone, skończoną zabawę z repeaterami. Teraz trzeba podejść to redstone'em. Proszę zobaczyć. Yy, redstone'em. O! Mamy redstone podłączony. I to czymś zabudować, żeby nie było widać tych mechanizmów. Ja to tak podłączę. Mhm.
Na szybko, jakoś byle jak, żeby było. Dobra. Jest sobie tutaj dispenser. Wstawiamy do niego nasze itemki. Dobra. Tu już mamy włożony pieczony schab. Yy, no i dobrze. I teraz wypróbujmy naszą automatyczną zbrojownię. Idziemy sobie, idziemy i... I proszę bardzo. Wszystko działa jak należy. Dostajemy wszystkie itemki i nie musimy się, się bać o to, że czegoś zapomnieliśmy. Dyspensery działają e, bardzo dobrze. E, Fajne jest to, że samo ci nakłada tego zbroję, nie musisz sam jej nakładać. To jest plus tego, a jeden jest minus, że czasami się to buguje po prostu i dostajesz itemek, znaczy na przykład część zbroi, czy na przykład buty do ekwipunku i, i musisz kurde, się bawić z założeniem tego. Dobra, to było na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy poradnik Wam pomoże szybciej zbierać się na przykład na jakąś wyprawę albo inne tego typu rzeczy. Pokazywałam to Husqvarna jeden dwa trzy. Dziękuję za oglądanie. Mie... <laughs> Miłego dnia chciałem powiedzieć. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie.